Dotarliśmy pod rzeczony hotel Bristol, też filmowe miejsce. Też wiele filmów było kręcone i na zewnątrz, i wewnątrz, ale nas oczywiście interesuje nasz serial. I do serialu została użyta kawiarnia. Zaraz tam przejdziemy, pokażę Państwu wejście. A Michał za chwilę opowie, jaki to jest odcinek i co tam dokładnie podczas filmu widzimy.
Jest to odcinek pod nazwą Dziwny Wypadek, gdzie gra między innymi pan Machulski. Gra docenta Weredę, gdzie tutaj właśnie spotyka się ze swoją kochanką. I w tej rzeczonej kawiarni jest wykorzystywany utwór.
Tam jest dyskoteka w ogóle, tam się towarzystwo bawi, tak?
Tak, dyskoteka i tam jest właśnie wykorzystany utwór w zespołu SBB. Jest to utwór dla Egona. Bardzo z bardzo charakterystyczną perkusją, do którego dość dla nas, można powiedzieć, dziwnie, ekspresyjnie tańczy taka pani tancerka. I wszyscy się temu przyglądają.
Ja tam z tej sceny zapamiętałem, że jest taki moment, gdzie oni stoją przy jakichś takich automatach do gry. Bo już w tych czasach już były w miarę popularne one i tam ktoś na tym zarabiał. To już ciekawe właśnie, kto tam zarabiał na tych automatach. Czy to byli właściciele tutaj hotelu, czy ktoś tam pobierał za to jeszcze jakiś dodatkowy haracz, czy tam <laughs> opłaty, bo to różnie mogło już wtedy być. Ale właśnie pamiętam, że pojawiają się te automaty i cóż, oni wychodzą stąd i wsiadają do samochodu. To był, co to był?
Do samochodu? To był garbus, tak.
To był jakiś garbus Volkswagen, nie? Tak, tak, tak.
I tam były właśnie, to był czas, że były wykorzystywany, był pokazywany ten wielki świat, zachodnie auta, piwo w puszce
Mhm. Tak, ja powiedziałem, wiesz, użyłem tej nazwy żuk, bo mi się skojarzyło, bo na zachodzie nazywany jest ten, my mówimy na niego garbus, a Beetle jest, czyli żuk, jest nazywany na zachodzie.
albo kefe po niemiecku.
No, <laughs> w ten sposób. Pozwoliliśmy sobie chwilę odpocząć tutaj w towarzystwie księdza Twardowskiego, I tak właśnie przypomniało nam się, że ksiądz tam występuje w naszym serialu. I znaczy fajną taką nawet rolę ma. On tak trochę protekcjonalnie, tak trochę się zwraca do tego Borewicza. Oczywiście wytyka mu tam, że MO i tak dalej, to wiadomo, że tutaj komunistyczne służby, ale gdzieś nawiązuje się między nimi jakaś nić sympatii, takiego porozumienia. Jaki to był odcinek, bo ja już zapomniałem.
To był odcinek Skok Śmierci. Miało to miejsce filmowo na plebanii w Ostrołęce. No i pada tekst. A co tak towarzysza zainteresowało? No to nasz bohater odpowiada, nie wiem jak ksiądz, ja do partii nie należę. <laughs> No i tam akurat Borewicz też opowiada o sobie, że on jest rozwodnikiem, ale ksiądz się pyta, to kościół, to ślub też w urzędzie, a nie. Zwrócił się do kurii i kuria pozwoliła jemu wziąć ślub kościelny. To i ty chrzczony jesteś. A wracając do sprawy, ja bym chciał powiedzieć jedną rzecz na temat naszego serialu. Serial powstał, żeby ocieplić wizerunek milicji,
Wizerunek instytucji, która się nazywała Milicja Obywatelska.
która nie tylko łapała <laughs> niedobrych ludzi, tylko też innych.
Tak, no tak. Ja, poczekaj, ja ci będę słowo, bo generalnie ja dlatego tak długo zwlekałem, wiele osób mi pytało i prosiło o to, żeby, no w końcu, dlaczego, kiedy pan się weźmie za serial 07, nie? I taką jedną rzeczą, która mnie od tego odstręczała, to jest mój stosunek no, do Milicji Obywatelskiej, który nie jest, że tak powiem, ciepły, tak? Nasze relacje, moje relacje z Milicją Obywatelską, kiedy byłem młodym człowiekiem, układały się, <laughs> że tak powiem, różnie. Stąd też, ja nie mówię, że tam mam jakieś traumatyczne, bardzo traumatyczne przeżycie, ale mam dużo nieprzyjemnych wspomnień w związku z milicją i ze Służbą Bezpieczeństwa.
Przez słynną blondynę.
Stąd też no, ciężko mi było jakby się tutaj zmobilizować, ale z drugiej strony chociażby to, o czym przed chwilą mówiłeś, o tym księdzu, nie? I właśnie tym, że Borewicz był takim trochę pomostem, tak? On był, no niby wiadomo, że po tej stronie, tak? Ale on był ludzkie, miał takie odruchy, tak? On był no, takim normalsem, tak? Jakby się dzisiaj powiedziało młodzież o tym, nie? I wiele za nim przemawiało, że on rodził po prostu zwyczajną sympatię, tak?
Tak.
I tutaj to było zamierzenie, jeżeli zamierzenie było takie realizatorów, żeby ocieplić ten wizerunek, to na pewno, jestem przekonany, mówię to z pozycji człowieka, który nie lubi tych czasów, nie lubi komunizmu i nie lubi milicji, to ja ten serial po prostu autentycznie lubię.
Tak, bo Borewicz nigdy nie miał na sobie munduru.
On pokazywał wielki świat.
Old Spice, tak.
Old Spice, kurtka wspomniana,
Wranglera chyba. AMM M65.
M65, Wranglery, pulowerki.
Z Shetlandu, słuchajcie, piękne sweterki.
Naprawdę był modny, Shetlandy, modnie, pięknie ubrany.
Ile ja musiałem w modzie polskiej wystawać, żeby taki sweterek zdobyć? Czy tam musiałem nawiązywać jakieś kontakty, żeby ktoś mi taki sweter odłożył. Przecież jak ja pamiętam, właśnie oglądam Borewicza i mówię, Boże, on te sweterki tak sobie tam zmienia. Mówię, kurczę, co on tam w tej... Ja nie jestem kobietą, ale chętnie bym zajrzał do szafy porucznika Borewicza, żeby zobaczyć, co tam jeszcze miał, jakie tajemnice.
Serial 07 pokazuje też wielki świat, bo występuje piwo w puszce, Coca-Cola, Cin Cin, Marlboro, BMW, słynne BMW.
Te knajpy wszystkie, cała ta taka środowiskowa, takiego troszeczkę półświadku, bo tak, tu portierzy, którzy sprzedają papierosy w tym, ja to dokładnie pamiętam, tak jest.
Tak. Palmale.
Idzie do jakiejś knajpy, do portiera, on wyciąga właśnie palmale, czy jakieś tam Rothmansy, czy jakieś inne papierosy, które teraz są no, oczywistością, tak, czy kamele. A sam Borewicz pali bodajże ekstra mocne, tak? Dobrze mówię?
Tak. I
Z filtrem czy bez? Bo były chyba z filtrem, tak, chyba ekstra mocne z filtrem pali.
raz podbiera w odcinku ścigany przez samego siebie pani prokurator Kamele.
Kamele.
Karmeny!
A, Karmeny, no.
Karmeny!
Karmeny to ja paliłem. Jak ja rzuciłem palenie, to ostatnimi papierosami, jakie paliłem 30 lat temu, to były Karmeny.
Tak.
<laughs> Także dokładnie pamiętam ich smak.
I
<laughs>
biorąc na obecne czasy, tam jest bardzo dużo lokowań produktów.
Tak.
W tej chwili by ten serial...
Ostatnio zauważyłem u Was właśnie na tym, czy tam u nas powiedzmy, bo ja też jestem członkiem przecież tej grupy, że wywiązała się dyskusja na temat pewnego rodzaju toniku. Tonik 76, ja go pamiętam. Boże, przecież ja teraz jak mówię o nim, to ja czuję ten smak tego toniku. Ja lubię bardzo Schweppesa i on mi trochę tak przypominał. No, niektóre rzeczy, być może, że to wynika z tego, że to jest akurat młodość, tak? To wszystko jest, co się wspomina z młodości, to się wydaje dobre, piękne i takie pożądane, nie? Ale ja pamiętam, że wiele wyrobów z tych czasów wcale nie ustępowało tym obecnym, tym współczesnym. A na przykład właśnie tego przykład tego toniku. Ktoś tam go tam zjechał, mówi, a to było takie niedobre. Nieprawda, to było dobre. Mi ten tonik bardzo smakował.
No i właśnie Borewicz miał małą lodóweczkę w swoim pokoju.
No ten pokój też jego się zmieniał, bo ja robiłem tam zrzuty, to te odcinki pierwsze, które były kręcone, a później te już z lat 80., no to już była różnica w tym. Ale chyba żeśmy się tutaj rozgadali. Na pewno to Państwa interesuje, ale pewnie czekacie Państwo z niecierpliwością, żebyśmy pokazali jakieś kolejne miejsce, gdzie kręcony był serial.
To idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Znajdujemy się koło hotelu Novotel, który brał udział w odcinku 21 Przerwany Urlop. Ale ja bym chciał nawiązać do odcinka Wisior, w którym jest pewna nieścisłość. Przede mną jest miejsce, gdzie znajduje się włamanie do jubilera, skąd kradziony jest wisior, a nasz dzielny porucznik swoim Fiatem 125P w kolorze brązowym udaje się w tamtym kierunku, zamiast jechać w kierunku przeciwnym. Taka niestety jest magia kina.
Ale przybyliśmy do miejsca bardzo ważnego, bo tutaj mamy w zasadzie i parking, który występuje w filmie, i również mamy hotel Forum, tak? Sławny, gdzie tutaj zatrzymała się Barbara Brylska, jak ona się nazywa? Gambetti, tak?
Zofia Gambetti, Polka, która wyjechała do Włoch i z Marcinem Trońskim, czyli z Kurtem Rolsonem, obydwoje mieli zawód professional killer, czyli mieli za zlecenie zabić pana Moderskiego.
Aha. Dobra.
Tutaj się zatrzymali, tutaj akurat w tym hotelu, w podziemiach oczekiwał Borewicz na wynik linii papilarnych.
I wyjeżdżał tutaj tym wyjazdem, tak teraz nie widać, ale już zrobiliśmy zdjęcie, także to zdjęcie się pojawi za chwilę.
Czy to faktycznie on... Dokładnie, tak.
I co ja bym coś takiego jeszcze tutaj, <laughs> moja taka dygresja osobista, to ja miałem przyjemność mieszkać w tym hotelu, ale kiedy on już był Novotelem, za czasów Forum nie, na jakimś bardzo wysokim piętrze, tutaj za chwileczkę pokażę Państwu, jak wyglądał ten pokój, jak wyglądał widok z mojego pokoju na Pałac Kultury. I muszę przyznać, że to jest jeden z takich elegantszych hoteli, bo też miałem okazję i przyjemność nocować w hotelu, który jest po drugiej stronie Marszałkowskiej, czyli w Metropolu, kilka lat temu. Wyczuwalny był ten klimat PRL-u. Ten hotel Forum, no to jeszcze chwileczkę się zatrzymamy, właśnie pokażemy Państwu ten parking. I tutaj taka gonitwa była na tym parkingu, tak? Ale to był inny odcinek.
Tak, tak. To był odcinek 300 tysięcy złotych 300 tysięcy w nowych banknotach, gdzie akurat szantażowano pana profesora Sucheckiego.
I szantażysta... Aha, no.
I dokładnie też w tym samym odcinku grała Barbara Brylska.
A no tak, rzeczywiście, faktycznie. Ona była tą żoną profesora, która troszkę była tak niewinnie...
Czy żoną, mieszkała z nim na kartę rowerową i major Wołczyk sam stwierdził, że chętnie by z nią pomieszkał.
Ach, okej. <laughs> Jasne. W każdym bądź razie szantażysta skończył tutaj niecnie, właśnie ścigany przez porucznika Borewicza. To tutaj po tym parkingu tam się po prostu te samochody w amerykańskim stylu pościg, taki z bulita.
Tak, efektowny pościg. Tak. I na końcu mamy tutaj ciekawostkę pod koniec tego odcinka. Szantażysta po efektownym pościgu Słychać wyrzut pistoletu, a ten pistolet już leżał na ziemi. A szantażystą był były mąż pani Szapałowskiej, która notabene grała też w naszym serialu Lidię Dorecką w odcinku Hieny.
No to na tym miejscu już wszystko i nasza wycieczka trwa dalej. Znajdujemy się na pasażu Wiecha. To jest takie bardzo filmowe miejsce Warszawy, bo tutaj jest no, Wielka Majówka, to dużo by wymieniać filmów, które były kręcone w tym miejscu. Zresztą w ogóle domy handlowe centrum były takim miejscem reprezentacyjnym. Czy to na przykład, nie wiem, 40-latek, czy 07 zgłoś się, to nocne też są od tamtej strony, od strony Pałacu Kultury. Ja tam postaram się wrzucić jeszcze jakieś tam przebitki na to, żeby Państwu pokazać, że tam się pojawia właśnie nocna taka ściana właśnie tych domów handlowych. A tył domu handlowy to jest właśnie ten pasaż. I na pasażu mamy tutaj scenę do filmu, do odcinka, przepraszam.
Do odcinka Ślady rękawiczki, gdzie tutaj pan Wasyluk, który jest przestępcą, który zabił wcześniej dwóch milicjantów i był oskarżony o zabicie pani Gołębiowskiej, spotyka jego
Ktoś z policjantów go rozpoznaje. Po cywilnemu jakiś policjant jest tam, robi zakupy z małżonką, tak.
tak, po cywilnemu idzie z małżonką, tak, rozpoznaje ich i wchodzą do środka. Tam Wasyluk go postrzelił i tak, na schodach postrzelił go, akurat okazuje się, że jego małżonka w domyśle zadzwoniła po pogotowie i ta małżonka bierze udział w trzech, w serialu ma trzy role.
Na jakichś takich schodach chyba gdzieś. O!
Ma słynną Obsobaczoną w odcinku Morderca działa nocą, która na polecenie Borewicza dzwoni do dyrektora Skotnickiego, gdzie mówi 07, zostałam obsobaczona, mam u ciebie kawę. Druga scena to jest ta tutaj w tym miejscu. Trzecia scena to jest, gdzie słownie tnie się z Borewiczem w odcinku Przerwany urlop, gdzie pada <laughs> mniej więcej dialog brzmi w ten sposób. Ładny, robi pan niezłe poszukiwania swoim kolegom. W Polsce jest 2 miliony samochodów i 38 milionów podejrzanych. No tak, czasem nam się udaje. Słyszałem, że najczęściej z kobietami. Tak, ale nie wszędzie startuje.
Jasne. Później, zdaje się, akcja się przenosi już dalej, tam w kierunku Rotundy i zaraz się tam przeniesiemy, bo tam jest ten sławny kanał, gdzie ten uciekinier się, Wasyluk, tak, gdzie Wasyluk szuka schronienia, tak?
Tak. Wasyluk.
Tak nieszczęśliwie, krótko przed deszczem, ale to już opowiemy tam na miejscu.
Krótko przed deszczem.
<clears throat> Panie, na deszcz idzie.
No, tak jakby się miało na deszcz. No, w rzeczywistości widzicie Państwo, że jest słoneczna pogoda, deszczu dzisiaj nie będzie. Czasami bywa tak, że deszcz może spowodować nawet zagrożenie śmiertelne, pod warunkiem, że się wejdzie do kanału takiego deszczowego i w tym czasie pojawi się burza, tak?
Tak.
I bardzo dużo wody. No i to się wydarzyło właśnie w naszym filmie, który omawiamy, w odcinku
Ślady rękawiczki. Tutaj właśnie w tym miejscu uciekał przestępca Wasyluk, za którym był puszczony list gończy i do niego krzyczał kanalarz: panie, na deszcz idzie. On uciekł do kanału burzowego, podjechał Borewicz, schował się w bramie, może nawet tej, tutaj. Pyta się, czy może wejść. <laughs> Na co kanalarz powiedział: a wchodź pan. Borewicz, jako nasz ambitny detektyw, poprosił kanalarzy o tak, i z Kalinowskim stwierdzili, że wchodzą do środka.
Strój, tak?
<clears throat> No, tutaj jest akurat też magakina, bo Borewicz wyciąga gadżecik w postaci takiego radyjka z antenką, które wtedy było nowością. I ono nie wiem jakim cudem ma połączenie z całą z centralą. I oni poszli z Kalinowskim i z kanalarzem do Wisły i tam znaleźli Wasyluka.
A, bo to ujście było takie okratowane nad Wisłą, tak?
Tak, nad Wisłą, tak.
I niestety nasz uciekinier przypłacił to życiem tutaj tą eskapadę poprzez kanały.
Tak. Tak. A z ciekawostek to kanalarz był grany przez aktora, który też brał udział w innym odcinku. Złocisty. Grał oszusta, który oszukiwał w karty na bazarze Różyckiego.
O, no proszę. No to co? Idziemy dalej, tak?
Idziemy dalej.
Mieliśmy trochę kłopotu ze znalezieniem tej lokacji, choć wydawałoby się, że to jest bardzo proste, bo Chmielna 36, musieliśmy sobie porównać kadry filmowe. No, widać ten blok, który się ostał i on jest niezmieniony, natomiast Młoda Polska się mieściła prawdopodobnie tutaj w tym gmachu, gdzie fasada jest nieco inna. Michale, jaki odcinek, co tu się dzieje?
To jest Skok Śmierci, gdzie lokalizacje są między innymi Sopot, Warszawa. Tutaj wykonuje telefon Katarzyna Melion do cyrku. I przy okazji ciekawostka, którą może mało osób wie, Każdy cyrk był podłączany pod linię telefoniczną, co było dla mnie wielkim zaskoczeniem, że
Specjalnie ciągniono linię do tych...
nie, ustawiano cyrk w danym miejscu, żeby łatwo można było podpiąć ze względu na obecność zwierząt i dla bezpieczeństwa. To akurat był temat taki poruszony u nas na grupie i było wyjaśnione, że dla nich nie było problemu z podłączeniem się do sieci telefonicznej, co w tamtych latach.
O, wiem coś o tym, bo ja jako niewielu tam z moich kolegów posiadałem telefon stacjonarny, stąd też miałem bardzo dużo gości. I niektóre mnie te wizyty cieszyły, a inne trochę mniej, ale to mniejsza o to.
Tak, ale tutaj właśnie zostało to dość mocno zmienione, jednakże fragmenty starych budynków pozwalają nam znaleźć lokalizację, gdzie to miało miejsce.
Idziemy dalej.